Biegunka u dziecka, przyczyny, postępowanie. Biegunka u dziecka, przyczyny, postępowanie. Najczęstszą z przyczyn pojawienia się biegunki u dziecka lub niemowlaka jest zatrucie pokarmowe. Inne przyczyny wywołujące biegunkę u dzieci to alergia pokarmowa, pojawia się CZ100, gdy dziecko zje uczulający je produkt. Towarzyszy temu wsypka, infekcja dróg oddechowych, nudność i nietolerancja pokarmowa. W przeciwieństwie do alergii nie jest związana z układem immunologicznym, a wywoływana najczęściej zaburzeniami trawienia. U dzieci najczęściej dotyczy glutenu lub laktozy, zatrucie rukreskanymi substancjami np. grzybami, przejedzenie lub inne bebedy dietetyczne np. nadmiary soków owocowych, nadmiar produktów kostrawnych, nieodpowiednia temperatura potraw, zbyt szybkie jedzenie, infekcje wirusowe, CZST przyczyny S rotawirusy, infekcje bakteryjne, spkowanie, stany emocjonalne takie jak stres, strach choroby, mukowiscydoza, zapalenie gardła, zapalenie płuc, przyjmowanie leków np. antybiotyków. Biegunka u dziecka, objawy biegunka u dzieci, tak samo jak u dorosłych, objawia się zawsze zwiększą ilości stolców, zmian ich konsystencji i zapachu. CZ z tymi objawami współistniejącymi jest gorączka, brak apetytu, osłabienie, ból brzucha, WZDA. Bez względu na wiek dziecka czy sposób odkreślania biegunk rozpoznamy u dziecka je kreska L zmienia się charakter i CZ100 oddawania stolców. O biegunce mokreska mówi wtedy, kiedy występuje oddawanie większej ilości niż 3 stolce w ciągu 12 godzin. Biegunkę mokreska na podzieli na ostry i przewlekły. Pierwszy typ pojawia się nagle i trwa zazwyczaj 10-14 dni. Najbardziej prawdopodobną przyczyn jest zakażenie wirusowe lub bakteryjne. CZ100 towarzysz temu objawy takie jak gorączka, ogólne osłabienie, ból brzucha, wymioty.
Ostra biegunka jest jednym z najczęściej występujących dolegliwości wieku dziecięcego. Drugim typem jest biegunka przewlekła, która trwa powyżej 14 dni. Jej powodem jest najczęściej zaburzenia pracy jelit, połączone z nieodpowiedni diet, zbyt duż a ilo soków, spokreskaywanie zimnych pokarmów. Biegunce CZ100 towarzyszy osłabienie, brak apetytu. Powikłaniami tego typu biegunki jest zaburzenia odkreskawiania, niedobory elektrolitów i składników mineralnych najczęściej kreska elaza. ZWZGL na rodzaj biegung mokreska M podzielina. Osmotyczny, występuje podczas problemów z WCH bądź nadmiernej ilości substancji z jelit, które powoduje zatrzymanie wody, zwiększając w ten sposób ilość stolca wydzielnicz, spowodowana jest wzmokreskaonym wydzielaniem do jelit ich ilo soli, wody oraz innych substancji wysikow, spowodowana uszkodzeniem budowy i czynności nabłonka jelitowego, najczęściej na skutek procesu zapalnego. Ustalenie przyczyn powstania biegunki jest bardzo ważne ze względu na metod leczenia. U dzieci najczęściej występują biegunki bakteryjne i wirusowe. Biegunki wirusowe najczęściej wywoływane jest przez rotawirusy. Do zakażenia dochodzi na drodze kropelkowej lub pokarmowej. Droga kropelkowa powoduje choroba rozprzestrzenia się bardzo szybko, najczęściej w dużej grupie osób, na przykład w przedszkolu lub szkole. Na zakażenie rotawirusami najbardziej podatne jest dzieci do ukończenia 2 roku życia. Po tym okresie pojawia się przeciwciała, które zwiększają odporność na zakażenie. Biegunki wywołane rotawirusami mają bardzo gwałtowny przebieg. CZ100 towarzysz im tak kreska e gorączka i wymioty. Infekcja wywołana rotawirusami CZ100 jest określana gryp kreska optkow, ponieważ kreska mo kreska e przypomina zwykłe przeziębienie. W przypadku zakażenia rotawirusami, niestety nie ma skutecznego lekarstwa. Leczenie polega na łagodzeniu objawów, działaniu przeciwbólowym i uzupełnianiu płynów.
Biegunki bakteryjne. Biegunki bakteryjne najczęściej wywołane z bakteriami typu Salmonella. Do zakażenia dochodzi na skutek nieprzestrzegania zasad higieny lub po spokreskajciu niewie-ego jedzenia. W tym przypadku nara kreska one s najczęściej dzieci w wieku przedszkolnym. Chozara kreska e nie dotyczy przewodu pokarmowego, mog pojawi się tak kreska e ogólne objawy takie jak gorączka, dreszcze, bóle głowy. W przypadku zakażenia bakteryjnego jedynym skutecznym leczeniem jest kuracja antybiotykowa i nawadnianie organizmu. Biegunka u dziecka, leczenie. Sposób leczenia CZ 100 zale kreska Y od charakteru biegunki. Biegunki ostre, czyli trwające kilka dni, najczęściej ustępują samoistnie lub po podaniu lekkich środków przeciwbiegunkowych, dostateczny pnych w aptece bez recepty. Nale kreska Y pamięta o uzupełnianiu płynów, aby nie doprowadzić do odwodnienia organizmu. Biegunki przewlekłe, trwające powyżej 3 tygodni, zazwyczaj jest skutkiem innych chorób współistniejących i wymaga odpowiedniego leczenia. W przypadkach bardzo ciężkich konieczne jest leczenie szpitalne. Pierwszym i najistotniejszym punktem leczenia biegunki jest nawadnianie organizmu, zapobiegające odwodnieniu. CZ stosuje się do tego celu specjalnie przygotowane płyny i elektrolity lub na przykład rozpuszczalne witaminy dostateczne pne w aptekach. Rol podczas łagodzenia objawów i leczeniu biegunki odgrywa dieta. Wbrew pozorom dzieciom nale kreska Y podawa te same pokarmy co do momentu wystąpienia problemu. Początkowo nie nale kreska Y odstawia wszystkich produktów i rygorystycznie zmienia diety. Powinno się zrezygnować z mleka i produktów mlecznych, ponieważ kreska one najczęściej jest przyczyn biegunek i nietolerancji u dzieci. Dzieje się tak dlatego, kreska e jelita dzieci nie jest jeszcze w pełni rozwinięte i nie jest w stanie strawić wszystkich zawartych w mleku białek i tłuszczów.
CZ to pomocne jest wprowadzenie lekkostrawnych produktów takich jak sucharki, rykreska, starte jabłka i banany. Dzieci, u których wystąpiła biegunka, lepiej będą tolerowały mniejsze porcje, podawane CZ, ciej, nawet 6-7 razy na dobę. Prawidłowe kreska żywienie podczas biegunki zapobiega niedoborom substancji odkreska żywczych oraz niedoborom energetycznym i sprzyja regeneracji nabłonka w jelitach. W skrajnych przypadkach jeśli u dziecka wystąpi takie objawy jak zaburzenia, wiadomo ci, gorączka 38 stopni, zapadnięte gałki oczne, intensywne wymioty czy krwawe biegunki, nale kreska Y niezwłocznie zaś IGN porady lekarza. Zastosowaniu prawidłowego leczenia i nawadniania organizmu, biegunka u dziecka ustępuje zazwyczaj po 5-7 dniach. W celu zapobiegania zarażeniom rotawirusowym na rynku dostępne S2 preparaty w formie szczepionek, które nale kreska do szczepień zalecanych, nieobowiązkowych. Najlepszym sposobem zapobiegania biegunkom jest przestrzeganie zasad prawidłowego odkreska żywienia i zasad higieny.